Cześć, ja siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony GIMOS. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić blur. Nagrywam ten odcinek drugi raz, ponieważ przed chwilą miałem wyciszony mikrofon. Także tego, wchodzimy sobie tutaj w Blur and Sharpen i tniemy sobie dany filmik. Ja mam tutaj kawałek filmu, ale przeciągnę ten, o. Naciskając C albo wybierając tutaj Razor Tool, tniemy sobie tam, gdzie chcemy, aby był blur. I najeżdżamy na to, dajemy Camera Blur i to nam się wszystko bluruje. Jeżeli chcemy sami sobie ustawić blur, dajemy Gaussian Blur, przeciągamy tutaj i dajemy Effect Control i tutaj mamy Gaussian Blur i sobie po prostu dajemy, jaki ma to być efekt rozmycia. Także co, jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw taki sam czerwony przycisk subskrybuj, który od dzisiaj wyświetla wam się w lewym dolnym rogu. Zostaw również łapeczkę w górę, która zostaje cały czas taka, jaka była. I co, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmiku. Znowu jest krótki, tak jak wcześniej. I co, cześć!